Ja przyznam, że w ogóle nie spałem najlepiej. <clears throat> Wynikało to prawdopodobnie z tego, że było mi niewygodnie i było mi ciepło. A wynikało to bezpośrednio z tego, że nie mogłem otworzyć okna.
Czemu nie mogłeś otworzyć okna?
Ponieważ ktoś pod moim blokiem bardzo intensywnie palił papierosy. A ja nie przepadam za spaniem w zapachu papierosów, więc zamknąłem to okno. Wiedząc, że wiąże się to jednak z innym problemem.
Jak ktoś palił cały czas? Jeden od drugiego?
No, próba czasowa była jakaś taka 1,5 godziny.
Okej.
I w tym czasie cały czas dawało fajkami, bo sprawdzałem, kilka razy otwierałem okno, sprawdzając, o, może teraz już nie, ale no, jakby to się działo regularnie.
Mhm. Mogłeś otworzyć okno i przy tym oknie wystawić wiatrak, żeby on wydmuchiwał ten ewentualny dym tytoniowy, który mógłby wlecieć do twojego pokoju.
To czemu nie powiedziałeś mi tego wczoraj?
Bo nie mówiłeś mi wczoraj w nocy, że masz problemy z zaśnięciem.
A, faktycznie nie mówiłem ci tego. Ale następnym razem na pewno tak zrobię. Niemniej nie spało mi się najlepiej. Zdążyłem się ubrać w piżamę wczoraj wieczorem, więc przynajmniej tyle mi było wygodnie.
I co, przebranie się w piżamkę nie pomogło, nie spało ci się lepiej?
No, żebyś wiedział, że nie. Może powinienem spróbować spać bez piżamy. Może to jest odpowiedź.
Ale w sensie
W bieliźnie po prostu.
na waleta?
Ja nie wiem, czy to jest wygodne.
W negliżu.
Próbowałeś?
Spanie w negliżu?
No.
Wolę spać, chyba że mówimy o ekstremalnych, takich naprawdę ekstremalnych upałach, że jest 30 kilka stopni w nocy. No to wtedy nie ma wyboru. Ale jednak wolę mieć ten komfort piżamowy.
I dlatego dzisiaj o piżamach będziemy rozmawiać trochę. O tym, czy są wygodne, czy w ogóle ich potrzebujemy i o co z nimi chodzi, bo przecież ja mogę spać w tej koszuli, w której tutaj teraz jestem.
Amen. Głupotki przed snem.
Do posłuchania.
Z tymi piżamami to jest zagwozdka w sumie.
Dlaczego?
No bo taki, mam wrażenie, że gdzieś się utarło, że taki standardowy cykl życia piżamy to jest taki, że kupujesz sobie coś nowego, jakiś nowy ubiór, ponosisz go dłuższą chwilę i on się tak w naturalny sposób rozciągnie po tam, nie wiem, 50 cyklach prania czy coś. Albo stanie się dziurawy. To wtedy na mocy nadanej tobie przez rząd czynisz tą koszulkę piżamą. I później to sobie łazisz, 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 aż do całkowitego rozerwania materiału i wtedy cykl życia się dopełnia, zrzucasz tą piżamę na szmaty i wycierasz tym podłogę albo buty, albo coś i później do wyrzucenia.
Znaczy, jest też druga droga. Możesz kupić sobie ciuchy, które są dedykowane jako piżama.
Ale ja tego nie robię.
Ale co, czekaj, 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 co to znaczy, że to są ciuchy dedykowane jako piżama?
Idziesz do sieciówy, nie?
No.
I tam masz taki dział, na męskim na przykład, że tam jest bielizna, są jakieś klapeczki, coś tam.
No.
I masz też parę piżam. Takich, że one na przykład są zestawem. Spodnie i koszulka. I piżama to jest. I oni ci mówią, stary, to jest piżama. To ubierasz tylko w nocy. Kup sobie, będziesz miał dedykowane. Będziesz miał fajne, świeżutkie i w ogóle. Ale ja tego nie kupuję w ogóle.
No to wydaje mi się, że musimy odpowiedzieć na jedno fundamentalne pytanie. Co to jest piżama?
Jak można odpowiadać na tak skomplikowane pytania jakoś prosto? No, Józef. Józef.
Wiem, możemy odpowiadać przez odwrotność.
Czym piżama nie jest?
Tak, co nie jest piżamą.
No to piżama na pewno nie jest strojem dziennym.
Co to za...
O!
O, oj, oj, za daleko.
Oj, oj, oj.
Co to znaczy, że nie jest dziennym? A jak śpisz w dzień, to piżama jest dzienna.
Ale ubrałbyś piżamę specjalnie, żeby zdrzemnąć się w ciągu dnia?
Nie, bo wtedy to nie byłaby drzemka, to byłby sen.
A zrobiłbyś to? Jakbyś chciał pospać w ciągu dnia, to ubrałbyś piżamę?
Totalnie tak robiłem nieraz.
Ha. To zaskoczyłeś mnie tutaj trochę. Bo ja myślałem o dniu jako o takiej sytuacji, kiedy spontanicznie idziesz sobie spać, a nie przygotowujesz się, idziesz do toalety i później ubierasz tę piżamę i wiesz, że jest ten rytuał piżamowy.
No ale spontaniczne pójście spać to jest wtedy, kiedy oglądasz jakiś film i po prostu odpływasz i zasypiasz. To jest dla mnie spontaniczne pójście spać. A jeżeli ty się już kładziesz z taką myślą, a teraz sobie utnę drzemkę, no to wcześniej najpierw idziesz do łazienki i się szykujesz. No to co to za różnica, czy nie wskoczysz w jakieś odrobinę wygodniejsze ciuchy?
Nie no, masz absolutnie rację, tego tak mi się nie kojarzyło po prostu. No dobra, czyli możemy ustalić, że piżama nie jest przydzielona tylko do nocy. Może też być ubierana za dnia.
Piżama jest przydzielona do...
Czynności.
Oczywiście. Do spania.
Ale czy też na pewno?
No tak.
A co jeżeli ja wyjdę rano w piżamie do sklepu po bułki?
To
Nie śpię.
wtedy, pomimo że twój ubiór się nie zmienia, zmienia się jego status i w momencie, kiedy przekroczysz próg domu, piżama przestaje być piżamą.
A staję się
Ubraniem wyjściowym.
<laughs> wyjściowym. <laughs> Wiesz co, ubraniem wyjściowym niby tak, ale jak wejdę do sklepu po te bułki, to na zapleczu takie dwie panie albo panowie powiedzą do siebie: ty, gość w piżamie przyszedł.
Mhm. No powiedzmy.
No, nie powiedzą, ale on ma bardzo ciekawy strój dzienny, tylko będą wiedzieli, że to jest piżama.
A widzisz, to może w takim razie piżama ma taki stan kwantowy.
Musisz wyjaśnić.
To znaczy, że piżama staje się piżamą w zależności od obserwatora. Czyli w momencie, kiedy ty idziesz, powiedzmy, w tym stroju, w którym spałeś, idziesz do sklepu, to dopóki nikt nie zwróci uwagi, że to jest piżama, to to nie jest piżama. To to jest strój wyjściowy.
Czyli
Natomiast w momencie, gdy ktoś w czyimś oku urodzi się myśl, że ten koleś chyba jest w piżamie, no to wtedy staje się to piżamą.
można też mieć piżamę, która będzie nierozpoznawalna, że jest piżamą.
No i gdzie w tym przyjemność piżamy?
Na przykład moje piżamy są takie, że jakbym przyszedł dzisiaj w niej, to byś mógł się nie skroić, bo to by był pewnie t-shirt po prostu.
No to nie byłaby to piżama, dlatego że piżama jest formą konwenansu. Jest częścią umowy społecznej, którą podpisujemy ze społeczeństwem. Piżama jest konstruktem społecznym.
Tak myślałem, że do tego dojdziemy.
No do wszystkiego możemy dojść na zasadzie, że rzecz X jest konstruktem społecznym, ale piżama jak mało co pasuje do tej definicji.
Wszyscy socjologowie teraz łapią się za głowy.
I notują, że to jest rzecz wspaniała, totalnie mogę zrobić na tym dwie habilitacje.
Skoro to jest konstrukt społeczny, no to idealnie. Ale czekaj, to teraz chcesz mi powiedzieć, że moje piżamy nie są piżamami.
Twoje
W rozumieniu społeczeństwa.
piżamy są piżamami, jeżeli w nich śpisz.
Aha, czyli one nie muszą wyglądać jak piżama.
Jeżeli to jest ubranie, które z pełną świadomością dedykujesz czynności spania, to wtedy jest to piżama.
Ale jak w niej gdzieś pójdę i ktoś nie zauważy, że to jest piżama, no to już nie ma problemu.
No to wtedy na tę krótką chwilę piżama staje się ubiorem codziennym, a później jeżeli wrócisz w tym spać, no to jesteś trochę obleśny, że śpisz w tym, w czym byłeś na mieście. No ale okej, nie oceniamy, nie używam teraz wykluczającego języka,
Czekaj. Jak to nie używasz? Powiedziałeś, że to jest obleśne.
ale to jest obleśne dla mnie, to niekoniecznie musi być obleśne ogółem. No i no spoko.
Aha, to jak dla ciebie to spoko. Dobra, przyznaję się, okej?
No.
Jakby real talk, całkowicie.
No śmiało.
To w takim razie jestem dla ciebie obleśny. Bo zdarzało mi się.
A przecież no mi też się zdarzało, no. Zdarzało mi się też wracać późną porą i robić rzeczy, które nie przystają cywilizowanemu człowiekowi.
Kładłeś się w zbroi.
W zbroi?
Tak się mówi, jak się kładziesz w tym, w czym przyszedłeś od razu. W spodniach, w koszulce.
No zdarzało się tak, zdarzało się tak.
Czasami w kurtce nawet.
No, w dżinsach, w butach, w śniegowcach.
W butach. To jest dopiero obleśne, wiesz? W butach do łóżka.
To ja sobie zdaję doskonale z tego sprawę, że to jest obleśne. Każdy z nas jest czasami na swój sposób obleśny. Nie ma co z tym walczyć.
Ale widzisz, od obleśności odróżnia nas piżama, bo jeżeli idziesz spać w piżamie, to obleśny nie jesteś. Jesteś ułożony, masz rytuał, masz swoje miejsce.
Piżama przyporządkowuje nas do naszego miejsca w społeczeństwie, ponieważ jest konstruktem społecznym.
A no przecież.
Ciekawe, czy Kubuś Puchatek wiedział, że nosi konstrukt społeczny na sobie tak często w bajce.
Tak.
Myślisz, że Kubuś Puchatek był... Wiesz, pamiętaj, że to był miś jednak o małym rozumku.
No to był miś o małym rozumku, ale jednak cały jego rozumek był napędzany przez jego twórcę, który mu nadawał życie, czyli Krzysia ze Stumilowego Lasu. I Kubuś przejmował podświadomie to, co Krzyś był nauczony.
Krzyś to nie był jego twórca. A pan Milne, ten co się nazywał A.A. Milne, był jego...
Pan Milne był jego stwórcą, natomiast to, że Kubuś ożywał i miał różne przygody, to była siła wyobraźni Krzysia, Christophera Robina.
Czyli Christopher Robin miał pełną władzę nad Kubusiem. Ja nigdy nie patrzyłem tak na to, bo zawsze myślałem, że oni są przyjaciółmi, a tak naprawdę Krzysiu był tym takim Master of Puppets, pociągał za sznurki.
No, mój drogi, no to z najlepszymi przyjaciółmi czasami się ich manipuluje, no.
Czasami to wszystko było w jego głowie.
To prawda. Wszystkie konflikty, jakie tam były, wynikały albo z celowego założenia Krzysia, albo z jego zaniedbania. Bo albo na przykład coś napisał, a Krzysiu bazgrał jak kura pazurem i żadna z tych postaci w Stumilowym Lesie nie umiała czytać i z tego wychodziły różne kwiatki.
Czyli to też Krzysiu ubierał Kubusia Puchatka w piżamę ze szlafmycką.
Aha.
W swojej głowie.
Tak.
Bo wiedział, bo to już był czas do spania i wiedział, że Kubuś Puchatek nie mógł iść spać bez czegoś takiego na sobie.
Bo to już był czas do spania. No bo to jest typowy strój do spania, natomiast co nosił Kubuś?
Normalnie?
No nie, do spania.
Aha, do spania nosił taką koszulę nocną i szlafmyckę.
Koszulę nocną? Tak byś to nazwał?
No a co, jakbyś to inaczej nazwał?
No, ja bym to nazwał, jakby miał trochę większe wcięcie w dekolcie, to by była halka.
To by była sukienka. O!
A ponieważ to było bez wcięcia i tam nawet był zalążek kołnierzyka, to ja bym to nazwał podomką. I wynika to z tego, że w czasach, kiedy Kubuś Puchatek powstawał, to było, nie wiem, lata 20. XX wieku, to to był typowy strój do spania. Pojmowanie piżamy teraz, a wtedy to były dwa zupełnie różne światy. Ponieważ wtedy, czy mężczyźni, czy kobiety, no to nosili strój, który my utożsamiamy teraz najczęściej ze szpitalem, czyli taką właśnie zarzutkę na siebie, że zarzucasz takie to i masz do kostek.
No ciepłe to jest, wygodne, nie?
Wygodne, przewiewne, fajne, nie ogranicza.
Nie ogranicza cię.
No ale ma też swoje wady i teraz należałoby sobie zadać pytanie, co się stało, że my jako społeczeństwo zaakceptowaliśmy zupełnie inną definicję piżamy, że piżamy się zmieniły.
A wiesz, to wszystko zależy od mody.
W tym wypadku nie, ponieważ jest konkretne zdarzenie, sytuacja, po której świat już nie był taki sam, jeśli chodzi o piżamę.
Czekaj, chcesz mi powiedzieć, że był moment w historii ludzkości, kiedy stwierdziliśmy, że piżama jest jednak inna niż ta, którą nosił Kubuś Puchatek.
Tak, tak, tak.
To gdybyś mógł, wiesz, rozwinąć tę myśl, bo to nie uczyli tego w szkole na historii.
To jest dziwne, ponieważ uczyli w szkole o jakichś pierdołach, a nie uczyli o rzeczach ważnych. Ale możemy to połączyć z innymi rzeczami, które są uczone na historii, dlatego że jak praktycznie każda rzecz w ostatnich 100 latach i trochę więcej, każdy rozwój technologii, każdy skok cywilizacyjny, technologiczny był spowodowany, brawo, w tym wypadku pierwszą wojną światową, wtedy nazywaną Wielką Wojną, ponieważ się okazało, to była pierwsza wojna, w trakcie której zaczęto używać takie dość nowoczesne metody wojenne, jak na przykład naloty bombowe.
Wojną.
Co prawda niekoniecznie z samolotów, prędzej z cepelinów, ale były naloty bombowe, więc ludzie musieli ewakuować się ze swoich domostw do schronów. A jak zaczyna wyć ta syrena alarmowa, no to nie masz zbyt wiele czasu. A tak prawdę mówiąc, to w tej podomce dość kiepsko się ucieka. Biegnie.
Można się potknąć, można zahaczyć o coś.
Jeszcze ten szlafrok musisz nałożyć, poza tym to jest zbyt przewiewne, więc od tego czasu zaczęto stosować no takie ubrania bardziej codzienne, bardziej mobilne, żeby się lepiej prezentować w schronie na wypadek, jakby był nalot bombowy.
Czekaj, jakby prezentować to jest jedna sprawa, ale druga to brzmi tak, jakbyśmy już od razu przyjęli, że warto w nocy być ubranym w coś, co ci pomoże uciec.
Tak.
To jest trochę nie dzisiejsze, bo dzisiaj już żyjemy w takich czasach, przynajmniej w Polsce, że czujemy jakiś stopień bezpieczeństwa względem tego, co mogli czuć ludzie na przykład na początku XX wieku.
Mhm.
No to dlaczego my cały czas idziemy w to, a nie w rzeczy, które są, wiesz, bardziej przewiewne, może dłuższe?
No bo jednak ostatecznie o tym decydowała moda. Ponieważ chodziło o to, że jak spotkasz się ze swoją sąsiadką, ponieważ niestety w dużej mierze to było adresowane do kobiet w tamtym okresie, no to chcesz się jakoś dobrze prezentować. Oczywiście chcesz, żeby ci było wygodnie w trakcie spania, żeby to pełniło swoją funkcję senną, ale na wypadek gdyby coś, to nie wyglądasz w tym tak nienaturalnie, tak zbyt domowo, jak właśnie w tej podomce.
Jakbyś dopiero wstał.
No, albo ludzie wtedy dopiero wstawali, albo się kładli.
<laughs> No.
Więc trzymając się tego, że te piżamy, które znamy ze współczesności, były obliczone na to, żeby można było w nich wychodzić, nie powinno się czuć żadnych wątpliwości, żadnych pretensji, żadnych wyrzutów sumienia, że ty w tej piżamie skoczysz sobie po bułki do sklepu. Bo od tego one są. Od tego są one.
Dobrze, że powiedziałeś to teraz w odwrotnym szyku, bo to wybrzmiało bardziej poważnie.
Tak, bo to w ten sposób nadaje temu jakiejś takiej powagi, rangi.
Rangi nadaje.
A jak piszesz piżama?
No przez ży. Z kropką zresztą.
A jakbym powiedział piżama, to co ty na to?
<laughs> Ale czemu miałbyś powiedzieć piżama?
Bo tak się czasami mówi.
Hej, właśnie jestem w piżamie.
Tak. Jakbym chciał zabrzmieć odrobinę bardziej infantylnie, ale znowu to jest słowo pozbawione jakiejkolwiek oceny, tylko chciałbym zabrzmieć bardziej jak dziecko.
No tak.
No to bym totalnie powiedział piżama.
No. Ale powiedziałbyś piżama czy pajama?
Nie, powiedziałbym piżama.
Ale jakbyś napisał, to już jest różnica.
No to totalnie byłaby różnica, natomiast różnica pajama, pyjama to już bardziej te takie zalążki angielskie, brytyjskie kontra amerykańskie, bo to tam jest różnica.
Tak, bo Brytyjczycy są tacy wycofani jak Y, nie? P, że do tyłu, że idziesz do tyłu, że robisz dystans. Jestem w piżamie, nie podchodź do mnie. A Amerykanie mają pajama, czyli wychodzę w pajamie gdziekolwiek chcę, bo jestem ze Stanów i nie mam aż takich problemów z kontaktami społecznymi.
A wiesz, skąd się wzięła?
Właśnie spłyciłem te kultury.
Totalnie spłyciłeś, ale to dobrze pasuje, że spłyciłeś tę kulturę, bo wiesz, skąd się wzięła piżama? Sam ten termin, samo to pojęcie.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Ono wywodzi się z języka perskiego i jak większość wspaniałych rzeczy, które dotarły do białego człowieka, zawdzięczamy to kolonizacji, zwłaszcza brytyjskiej inwazji na Persję. I oni sobie przygarnęli ten termin i po prostu to w czym spali, no to było określone jako piżama.
Podoba mi się, że wśród takich wyróżnianych nazw na piżamę za granicą jest też całkowicie urocza Jam Jams.
Jam Jams, no albo Amerykanie to skracają do PJs.
Ale to mi się już za bardzo kojarzy z jedzeniem.
No bo OJ to jest sok, albo ten człowiek, który zabił swoją żonę.
A PJs to może być albo piżama, albo peanut butter jelly.
No to to jest PBJ.
Kanapeczka. Aha, peanut butter jelly.
No to jest peanut jelly, czyli dżem z orzechów ziemnych, ty chory zwyrodnialcu. Jak byś chciał to zrobić w ogóle?
Tak jak każdy inny dżem.
Czyli?
Wsypujesz orzeszki na patelnię,
No.
dodajesz cukier, no i czekasz, aż się skarmelizują.
No. Totalnie tak się robi każdy, totalnie tak się każdy dżem robi.
I puszczą sok. Mam rozumieć, że robiłeś dżemy.
Nie.
A robiłeś piżamy?
No robię je każdego dnia, kiedy wybieram to, w czym pójdę spać, ponieważ już ustaliliśmy, że piżama to konstrukt społeczny.
Czekaj, wybierasz? W sensie codziennie wybierasz inną?
Zdarza mi się teraz w lecie.
A to wynika z różnicy temperatur, czy z tego, że jedna ci się bardziej podoba, a inna nie akurat?
Nie, po prostu spanie w tym samym stroju, w którym spałem dzień wcześniej, on już... Wolę sobie wybrać coś świeżego, nowego i wtedy mam większy komfort spania.
To brzmisz jak człowiek, który jeszcze...
Brzmisz jak Polak.
<laughs> Właśnie nie do końca. Brzmisz jak człowiek, który lubi świeżą piżamę, wykrochmaloną pościel i jeszcze wyprasowane prześcieradło.
Nie, ponieważ krochmalenie to jakiś dziwny zwyczaj, który nigdy nie dotarł do mojego domostwa. Prasowanie to barbarzyństwo, natomiast ja bardzo lubię pranie. Uwielbiam robić pranie i w momencie, kiedy ja nie mam nic do wyprania, czuję bardzo dziwny niepokój w momencie, gdy mam wszystko wyprane, więc zapełnienie tego kosza na pranie jest jednym z moich priorytetów. I jeżeli ja w tym celu muszę wykorzystać 7 piżam w tygodniu, to ja to zrobię.
Czyli to nie celem jest czysta piżama, tylko celem jest robienie prania? To jest jakieś kompulsywne.
Pomidor.
<laughs> Pomidor, bo nie chcesz się przyznać.
Nie, dlatego że nie wszystko musi być przyczyną i skutkiem. Może być obieg zamknięty, czyli ja mam z tego dwie korzyści. Po pierwsze mam świeżą piżamkę za każdym razem, kiedy chcę, a po drugie mam pranie do robienia.
Ale wiesz, z tym praniem to i piżamami to bywa różnie, bo...
Nie pierzesz piżam?
Nie no, oczywiście, że piorę. Nie tak często jak ty prawdopodobnie, bo ja też przyznam, i to też może się wydać trochę dziwne, ale ja lubię taką piżamę uleżaną. Nie za pierwszego dnia, bo wtedy jeszcze daję chemikaliami różnymi.
No i super, najlepiej.
I ten zapach mnie właśnie, on nie pozwala mi zasnąć. On jest za mocny.
Mhm, mhm,
Wiesz, dorzucą tam jakieś lawendy, jakieś inne dodatki i to jest, no, po prostu pachnie strasznie mocno.
mhm.
A jak już się tak uleży i to jest trochę takie zwierzęce. Mój zapach jest najlepszy, najbezpieczniejszy, tak jak zwierzęta, nie? Jak pachną czymś innym, to się czują nieswojo. A ja czuję się swojo ze swoim zapachem. Więc piżamy nie piorę tak często jak ty. To znaczy nie co tydzień na przykład.
Nie wyrażam teraz opinii w jedną ani w drugą stronę, ale
Nie, ale patrzysz na mnie.
na co mam nie patrzeć?
Patrzysz na mnie i teraz nawet będziesz brzydził się ze mną w jednym pokoju być.
Będę się brzydził być z tobą w jednej piżamie. Ale mam dla ciebie dobre rozwiązanie, dlatego że możesz na przykład nie używać zbytnio jakichś detergentów do prania, tylko po prostu, no, wyprać.
<laughs> To nam nie grozi akurat.
Może w mydle zwykłym, szarym. I teraz najlepsza piżama jest wtedy, kiedy rozwiesisz taką piżamę do wyschnięcia na pełnym słońcu i z tego pełnego słońca jeszcze ją ściągniesz taką gorącą, pachnącą dniem bądź miejscem, w którym suszyłeś. To to jest najlepsza piżama, którą można założyć.
Myślę, że naukowcy by się z tobą nie zgodzili. Naukowcy by powiedzieli, ale jak to tak? Przecież najlepsza piżama to jest po pierwsze. I to jest sprawdzony fakt. Najlepsza piżama na nasze warunki spania jest z wełny, uwaga.
Nie jakieś bawełny, nie jakieś poliestry albo
Obrzydliwe. Drapie. Kłuje. Skąd oni tę wełnę wytrzasnęli? Znaczy wiem, że z owcy wytrzasnęli tę wełnę, ale dlaczego wełna?
wełna, ich zdaniem, w najlepszy sposób odprowadza ciepło. To znaczy ona jest... To jest taki materiał, który z jednej strony utrzymuje twoją temperaturę, jeżeli jest zimno i tego potrzebujesz, ale z drugiej strony, jeżeli jest bardzo gorąco, to fajnie odprowadza zarówno pot, jak i ciepło. Więc działa w dwie strony. Ich zdaniem jest najbardziej optymalne. I w wielu przypadkach najlepiej pomaga na taki zdrowy, długotrwały, niezaburzony sen. Że się nie budzisz przez to, że ci coś nie odpowiada. Tylko cię pewnie drapie strasznie. To jest inna strona medalu.
Ale to nie było przedmiotem badania. Bo chodziło o odprowadzanie ciepła, ponieważ naukowcy jak zwykle musieli wyeliminować całą zabawę i całą przyjemność ze swoich równań.
Drapanie nie. No tak, ale ich zdaniem, dla tych, którzy mają sen, płytki sen, to właśnie to jest najlepszy materiał. Z jakiegoś powodu. Pewnie z tego cieplnego. Ale jakbyś wywiesił po praniu taką wełnianą piżamę na pełne słońce, no to już na drugi dzień to byś mógł ją...
Jakbym wywiesił piżamę z wełny, to by mnie sąsiedzi wyśmiali i wytykali palcami. O, patrzcie, on ma piżamę z wełny. Co za głupi pomysł.
Dlaczego głupi?
No, ustaliliśmy wcześniej, że piżama jest konstruktem społecznym,
Może być konstruktem wełnianym też.
Dobrze, niech będzie konstruktem wełnianym, ale ona jest uzależniona od swojego przeznaczenia, okej, ale od stopnia wygody. Mało kto przebiera się w piżamę, na przykład jesteś w dresie i pora na spanie, przebiorę się w piżamę i co, zakładasz wtedy dżinsy i marynarkę? Średnio, bo jednak ubierasz to, co jest wygodniejsze. A gdzie ciuchy z wełny wygodne? Do spania.
Może jakaś dobra wełna to ma być. Taka, co nie gryzie. Chyba są takie.
Sztuczna.
<laughs> Tak, wełna, jak to się mówi, szklana, taka, co się wypełnia ściany nią.
Piżama z azbestu.
Nie no, mówię ci absolutnie szczerze to, co zespół badawczy wybadał i nazwał to badanie wpływ rodzaju włókien piżamowych na jakość snu w ciepłych warunkach otoczenia. W ciepłych warunkach, czyli w naszych. My mamy zazwyczaj ciepło. W Polsce. Więc nam to powinno całkiem się przydać, ich badanie. No.
Ja jestem człowiekiem, który docenia naukę, lubi naukę, szanuje naukę. Ale pozwolę sobie skorzystać z mojego prawa, które w XXI wieku mi przysługuje i ponieważ nie będę zmieniał swoich przekonań i postanowień, odrzucam ten element naukowy w imię własnych poglądów. Dziękuję.
Wiesz co, tego się po tobie nie spodziewałem. Żebyś ty był antynaukowy, żebyś ty nie wierzył w dokonania ludzkości, to jest najwspanialsza, najbardziej doskonały sposób na poznawanie rzeczywistości. Nauka właśnie. Jak oni ci mówią, że masz spać w wełnie, to będziesz spał w wełnie, Józef. I ja o to zadbam.
A mówiłeś mi, że nie grozi nam, żebyśmy spali w jednej piżamie.
<laughs>
Udział wzięli Józef Poznar, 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 Michał Rypel.
Michał Rypel. Michał Rypel. Michał Rypel. Michał Rypel. Michał Rypel. Michał Rypel. Michał Rypel. Józef Poznar.
Głupotki.
Do słuchania przed snem.
Do posłuchania.
Do posłuchania.
Głupotki.
Do posłuchania.
Przed snem.